Ladies and gentlemen, welcome on board this Kasia Zaremba Cabin Crew Makeup tutorial. Thank you for choosing this YouTube channel. Right now, please sit back, relax and enjoy the video.
Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z makijażem stewardesy. Zawsze chciałam zrobić taki odcinek, jednak kiedy ostatnio wracałam z Rzymu, na pokładzie samolotu zobaczyłam piękną kobietę, którą, jak się okazało, znam od wczesnego dzieciństwa i to mm, wspaniałe spotkanie było właśnie taką mobilizacją do sięgnięcia po ten temat. W tym makijażu bardzo ważne jest odpowiednie przygotowanie skóry. Cera musi być nawilżona, ten make-up musi przetrwać długie godziny, długie loty. Będę stawiać na taką treściwą pielęgnację, na makijaż klasyczny, subtelny, ale wyrazisty. Makijaż bez szaleństw, jednak podkreślający urodę. Tutaj bardzo ważne będą ładne, soczyste usta, wyrysowana brew, mocno wytuszowane rzęsy. Zresztą nie będę Wam już nic więcej opowiadać. Zobaczcie sami, zapraszam serdecznie do obejrzenia odcinka. Makijaż powinien przetrwać wiele godzin, twarz musi być bardzo dobrze nawilżona, ponieważ w samolocie jest suche powietrze. Zaczynamy od treściwej i dopasowanej pielęgnacji. Tutaj chcę Wam pokazać krem, który bardzo poleca moja modelka, który można reaplikować wielokrotnie w ciągu dnia, nawet na makijaż. Ten krem się sprawdzi w sytuacjach, kiedy trzeba opuścić lotnisko, wystawić się na promienie słoneczne. Ma fajną taką kompaktową formułę, jest w sticku, także bardzo wygodna propozycja, jeżeli chodzi o ochronę S P F. Produkt, który teraz nakładam, pochodzi również z kosmetyczki mojej modelki i jest przez nią bardzo polecany. To jest krem B B koreańskiej marki Missha, o którym ja już od lat bardzo dużo słyszałam, nie miałam jeszcze okazji go testować i nakładam go palcami, żeby idealnie stopił się ze skórą. Pomieszałam sobie kolory dwadzieścia trzy i dwadzieścia pięć z przewagą tego, e, ciemniejszego odcienia. No i teraz czas na korektor. On powinien być zawsze mniej więcej o ton jaśniejszy od podkładu. Ja tutaj nakładam dość opalony odcień, to jest Armani odcień cztery i pół. Filipinka właśnie wróciła z Sycylii, więc skóra jest pięknie opalona. Teraz słuchajcie, kolejny test na żywo. Nowość, kremowy bronzer z Sephory. Zawsze najpierw transferuję go na dłoń i dopiero z tego mm, nakładam pędzelkiem na twarz. W ten sposób unikam nakładania zbyt dużej ilości i mogę sobie zrobić takie subtelne konturowanie. Ja bym chciała zrobić taki delikatny, taką delikatną rzeźbę twarzy i myślę, że ten bronzer bardzo fajnie się tutaj sprawdzi.
Mam taki tint Pixi, który jest w bardzo żywym, soczystym kolorze i będę nakładać go pędzelkiem Inglota. Staram się, żeby mm, to miejsce nakładania było dość precyzyjne, nie za blisko nosa, nie za blisko oczu, tak żeby ładnie wypełnić tą przestrzeń, którą mamy między korektorem, bronzerem. Jeżeli macie właśnie takie precyzyjne narzędzie, będzie łatwiej to zrobić. I teraz kolejny kosmetyk z kosmetyczki mojej modelki. Puder marki Douglas z takim nawilżającym efektem, nie przesuszającym, to jest tutaj kluczowe. A sam puder na twarzy wygląda bardzo naturalnie, pierwsze wrażenie jest mega pozytywne. To jest taki nowoczesny mat, skóra jest cały czas pełna życia. Jeden z najprzyjemniejszych produktów do makijażu brwi, czyli precyzyjna kredka. Tutaj Maybelline, bardzo fajny drogeryjny produkt. Ja wybrałam odcień Soft Brown. On idealnie pasuje do nasady włosów. Tutaj nowość, jeżeli chodzi o moje produkty w kufrze do makijażu brwi. Polska marka Ibra, którą wiecie, że kocham za mm, gąbeczki do makijażu. Bardzo czekałam na tą paletkę Makeup by Mario. Brakowało mi właśnie takiej paletki matów, która miałaby też neutralne, chłodniejsze kolory, które już od dłuższego czasu są w trendach. Poprzednią lubię, ale jest jak na moje gusta zbyt ciepła. Tutaj kolory są pięknie dobrane. Nakładając już ten pierwszy cień bazowy, widzę, że formuła cieni jest super, ładnie napigmentowana, też taka lekka, nie za bardzo pudrowa. I teraz będę pracować na takich ciemniejszych beżach, żeby zaakcentować powiekę. Załamanie powieki mamy już ładnie zarysowane, wymodelowane. Teraz sięgam po pędzel kuleczkę od Zoewy i będę robić taką smużkę na dolnej linii i wyciągać ją ku górze, tak żeby ona się połączyła z tym cieniem w załamaniu. No i teraz wypróbuję sobie taki ciemniejszy odcień czekoladowy i będę zaznaczać górną linię rzęs. Teraz najciemniejszy cień, precyzyjny pędzelek. Nabieram odrobinę czerni i zobaczę, czy uda nią się łatwo naszkicować kreskę, tak żeby zagęścić linię rzęs.
Mam takie super patyczki stworzone przez makijażystę dla makijażystów, właśnie którymi możecie sobie delikatnie właśnie nad tym szkicem e, popracować. Najpierw zalotka to jest e, zdecydowanie coś, co ułatwia mm, unieść rzęsy, sprawi też, że one do końca dnia zostaną takie podniesione. I tusz, który już od dłuższego czasu jest na rynku, Too Faced, tusz, który ma taką pielęgnacyjną formułę, on nie kruszy się, nie osypuje i bardzo ładnie rozdziela rzęsy. Jeden z takich klasyków. Teraz kolejna nowość w moim kufrze i w tym odcinku. Huda Beauty wypuściła ostatnio takie mięciutkie, kremowe konturówki. Ja wybrałam odcień Deep Rose, który jest idealny do wszelkich odcieni różu, fuksji. Produkt jest bardzo mocno napigmentowany, kredka jest miękka, także fantastycznie się z nią pracuje. Produkt, który teraz nakładam, jest jedyny w swoim rodzaju. Douglas Elixir to jest taki mm, olejek, który z każdą kolejną warstwą zyskuje na intensywności. Bardzo fajnie rozpuszcza konturówkę, tworząc e, taki lekko transparentny kolor różu. To wygląda bardzo świeżo, bardzo naturalnie. Na tym mogłybyśmy już zakończyć makijaż, bo wygląda bardzo czysto, świeżo, ale ja chciałam Wam pokazać jeszcze kolejną nowość, ostatnią już w tym odcinku, taką paletę róży i rozświetlaczy, którą możecie sobie odświeżyć makijaż. To też są takie lekkie, pielęgnujące formuły. Mamy tutaj dwa odcienie różu, bronzer, rozświetlacz. Możecie też tą paletą stworzyć makijaż oka, ona jest taka multifunkcjonalna. Piękne kolory, taka nawilżająca formuła. Ten odcinek idealnie zgrał się z zagraniczną trasą koncertową Edyty Bartosiewicz, której jestem osobistą makijażystką. Przed nami wiele wylotów, wiele koncertów, także zaglądajcie na mojego Instagrama, będę pokazywać też, jak spakować się na taki lot, co można zabrać w bagażu podręcznym. Także zapraszam serdecznie na Makeup by Kasia, gdzie jestem z Wami codziennie. Jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie, to koniecznie musicie to nadrobić.